Siema, widzę, jest tej strony eggmax, a dzisiaj robimy pościgi policyjne w ruchu drogowym. Szczerze to bardzo fajny odcinek i niedługo będzie coś lepszego, a my bez przedłużania lecimy z pierwszym pościgiem, który zaraz się może zacząć, bo no, to było najszybsze chyba zatrzymanie w, w ogóle, nie wiem, naj, no to, to było szybkie. Ale ja nie wiedziałem tak naprawdę, co zrobić, no. Ale mnie nie zatrzymali, bo nie dostałem komunikatu, mogę dalej jeździć. Bo chyba zbyt rozwaliłem policję, więc nie mogą mnie zatrzymać, więc to jest ciekawe. Mm, no to było fajne. Dobra, chyba na tej mapie będzie nieco więcej pościgów, a zacznijmy sobie taki już chyba normalniejszy od takiego auta. Coś mi takiego zrespiło. No więc sobie weźmiemy, to jest oczywiście ten nowy samochód, jest naprawdę szybki w porównaniu do tego, co było wcześniej. Już tutaj odjeżdżam. Uff, dobra, nie, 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 proszę pana, ja odjeżdżam. Nie płacę mandatów. Jedziemy, musimy ich ostro tu wymienić. Co ty tym patrz, już się rozbili, nie złapią mojego hot roda. Tutaj jest supercharged, wersja V osiem oczywiście. Więc jedziemy, sto trzydzieści już. No po takiej drodze sto to dość niebezpieczna wartość, ale na razie jakoś mi się tu ud-, o nie! Most, most. Dobra, wyminąłem go, teraz muszę się tu zmieścić i nie wjeżdżaj we mnie. To było, to, to było niebezpieczne. Co wy tu robicie? Dobra, jedziemy na autostradę, tym autem na autostradę, gdzie będzie perfekcyjnie wręcz. Raczej tam mnie nie będą mieli szans złapać. No, ale fajnie jeździ się tym autem. No chyba ich zgubiłem, możemy się gdzieś tu schować. O nie, tam już mnie widzieli, dobra, już wiedzą, gdzie jadę. Muszę się, muszę coś innego myśleć. Kolejna policja. Dobra, ej, ładnie z przodu to auto jest. Ale jedziemy, dwieście kilometrów na godzinę, dobra. Skręcamy, to to jest taktyczne skręcenie. Oj. Hamulce bębnowe nie wystarczają w takim <laughs> samochodzie. Dobra, jedziemy tutaj. O, o, nie spadaj. Pan policjant się wywalił. O nie no, oni tutaj, co, co za... Amator, ja nie mogę, nie. Uwaga, dobra, dobra, dobra. Skupić się na drodze, jedziemy na górę. Jak dojdziemy na górę, to wygraliśmy. O, pierwsze uderzenie w tym odcinku, w tym pościgu. Nie pi...
No i dlatego nie lubię takich. No czemu we mnie wjeżdżacie? Ale to, że... O. No to było dobre zatrzymanie, no było dobre, no. Okej, a więc dałem trochę fory, to ostatni pościg na tym... Nie. To nie, nie było cię tu. Jeszcze raz. To był ostatni pościg na... To będzie ostatni pościg na tym odcinku. Dałem mi trochę fory, uciekamy takim starym samochodem całkiem. To jest o, stara Ibishu Pessima. Najprostszy samochód, jaki tutaj się dało w tej konfiguracji. No, okej, trochę to będzie trudne, ale to będzie za to ciekawy pościg. Z, uciekamy wolnym autem od szybkiej policji w porównaniu do nas, ale za to my mamy... I co to było? Pa, ty, no nie, no to jest chyba jakiś fenomen. On się dosłownie rozbił. Że takim autem i... Przepraszam tutaj. Nie no, aż tak iż tutaj rozjeżdżam. Trochę się rozbiłem, ale jedziemy. O! To, to było niebezpieczne. To też było niebezpieczne. Muszę nie taranować maluchów. O, <laughs> coś mi odpadło. A tu jest taki ładny... Kurde. Dobra. Nie, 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 nie. Stop. Power. Dajcie. O kurde, zawracają się. Ale tu jest dobre auto. Dobra, dziesięć sekund stoimy. jeden, dwa, trzy, dziesięć. Dobra. Słuchajcie, zmieniamy samochód. Dobra, zmieniłem samochód na to. To chyba podobne jest, przynajmniej ta sama wersja. Oni mają mnie gonić, macie mnie gonić, więc musiałem wjechać w nich. Dobra, uciekamy w drugą stronę, nie wiem, czy to dobry pomysł. Proszę się przesunąć. Okej, może się uda jakoś im tutaj wymanewrować ich. Oj, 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 dobra. Stop. Nie, to nie policja. Uciekamy, musimy tam na górę dojechać. Tam jest y, nasz y, samolot, słuchajcie, tam jest gdzieś... Okej. Tu jest policjant, ale my sobie z nim poradzimy. Tego się nie spodziewałem, myślałem, że będzie zostać. Okej, dobra, to jest teraz pościg. Tylko patrz. Oj! Tego miałem nie taranować, dobra, są dwie policje. U! To... To... Uff. Co to była za technika?
No... Jedź. Mm. No tym autem aż bym już nie uciekł. Dobra, teraz przenosimy się na mapę Włoch i tu już kierowca jakiegoś kaszirowca, no kierowca kaszirowca dokładnie. I czemu są same kasziry? Get out z tymi kaszirami. To było mocne. Ucieka, bo prawdopodobnie ma coś nielegalnego w tej tutaj na górze naczepie, czyli pizzę z ananasem. No, na pewno jest to niebezpieczne. Oj, już uderzył. No, ten samochód wiemy, że szybko nie, daleko nie zajedzie, jeżeli będziemy nim tak jeździć, no bo nie jest najszybszy, a policja jest całkiem szybka. Więc musimy uciekać i no... U! To był... <laughs> To była technika. To była technika. Co oni zrobili? Dobra, teraz musimy się gdzieś schować. No ta pizza to strasznie bardzo niebezpieczny towar, więc musimy go dowieść. Przepraszam. Co robisz? No. Ty. Ej. No. Czy oni gonią go, czy mnie, nie wiadomo. Na pewno wiem, że moje auto już daleko nie pociągnie. Dobra. Uff. Stój. Dobra. Hamuję go. Rozwalamy chłodnik. Nie. To jest... Okej. W drugą stronę, rozumiem. Salonum pad. Dobra, nie wiem czemu. A staranowałem maluszka. No policja tutaj, ale maluchy we Włoszech to akurat całkiem spoko. No tylko ja bym chciał skręcać. Musimy teraz wymjechać gdzieś tutaj w jakąś taką... Ocie... Dobra. Dobra. Mm. Okej, okej, okej. Okej. Damy sobie jakąś radę tutaj. Musimy się zmieścić pomiędzy tymi ludźmi. No ta, zmieść się pomiędzy ludźmi. No ta, no ta. O nie. Patrzcie na ten licznik. Musimy zawrócić. No teraz szybko, bo jak tu się spotkamy z jakimś policyjnym wozem, to będzie koniec. Chociaż tu mamy jeszcze takie z boku wyjazdy. Taki plan B. Ale dobra, chociaż my już jesteśmy na planie B. W ogóle to jest jakiś plan F. Super blokada, trzymaj tak, a na pewno dostaniesz awans. Kurde, co nie jest? Jakiś tutaj mądry kierowca. Dobra. No nie! Dobra, zatrzymałem się na tym gościu, dosłownie go żem staranował, ale okej.
Uff, dobra. Jedziemy, no to rondo, teraz tak, musimy tam dojechać, musimy pojechać na autostradę. Proszę, dojedź na lotnisko, już tak blisko, uszkodzenie pierścieni tłokowych. Nie, nie, maluch, suń się. Nie, jeszcze trochę, Ashira, nie. Dobra, jedziemy jeszcze trochę i dojedziemy do końca. O nie, o nie. Teraz musimy się ostro nasterować, żeby nie zwolnić. Jeszcze ten silnik daje. Kopci się, ale nie tak bardzo. O nie. O nie. Nie, no, nie, no. O. O. Jeszcze ty. Ale nie ma policji. Dobra, czekaj. Ty. Ej, ty. Gdzie tu się otwiera te drzwi? Dobra. dziesięć, dziewięć, osiem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra. Nie, dobra, to jest... Nie, to jest, to jest... Dobra, nie. Lecimy z kolejnym pościgiem. Słuchajcie, przenosimy się na nową mapę, ale zanim to muszę powiedzieć, filmy będą co trzy dni. Po tym filmie zresztą to już zauważycie. A po drugie, nie nagrało się czterdzieści minut. O, bo pobudziłem się. Kontentu, więc... bo mikrofon był wyłączony. No więc to tyle. E, idziemy do kolejnego pościgu chyba. Dobra, a teraz mamy zwykły scenariusz gościa, który nie zatrzymuje się do kontroli. O, i tym kombiakiem myślałem, że to zwykły hatchback, a tu kombiak się zespił. No i już mu blokują drogę, a ten S U zawraca i to jest na pewno niebezpieczna informacja. Więc my jedziemy tyłem, od razu obrót musimy zrobić. U! Ale że taranujecie? Dobra, nie, to chyba był nie tylko nie zatrzymanie się do kontroli, ja chyba o czymś nie wiem. Więc pędzimy w drugą stronę, tylko jest bardzo niebezpiecznie przez fakt tej policji, która się zatrzymuje na środku drogi. No takim sposobem to szybko mnie zatrzymają. Dobra. Musimy teraz sprawdzić. Okej, zrespili się, ale nie jest dobrze, bo ta policja dalej tu stoi. Dobra, zmieścimy się. Okej, zmieścilibyśmy się zawsze. Dobra, teraz m-, te kręte dróżki, no na pewno lepsze niż jazda Pagani, to koszmar odcinka. Dobra, dajemy sobie jakoś radę. Na pewno musimy uważać na auta z naprzeciwka. Okej, chyba ten gość nie ogarnął, coś mu się stało. Na pewno nie zawraca za nami, to jest pewne.
Tego bardzo właśnie nie chciałem nie spotkać, czyli gościa za, no, za zakrętem. Dobra, urywamy mu zderzak i oczywiście uciekamy w najlepsze. U, nie <laughs> wiem czemu. Wyłącz to. Policja się tam zderzyła, więc na razie mamy przewagę. Okej, tutaj jest kolejny, więc jedziemy w tę stronę oczywiście. Au! Nie! To... Okej, to, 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 to było dobre. Na pewno to się, to, to było coś. Udało się uciec od policyjnego taranu. Szczególnie jeszcze te suwy. Te suwy to są największe koszmary nasze. Jak się takiego suwa spotka. Dobra, maluszek, ty tutaj akurat jesteś... O! Ten kierowca właśnie nas uratował od yy, naszego końca, więc bardzo dziękuję, ale muszę niestety zawrócić teraz i jeszcze raz wjechać w swoje sam auto. Dobra. Okej, odpalam tę kamerę. Blokada drogowa. To chyba nie jest blokada drogowa. Dobra. Przesuń się. Au. Dobra, jedziemy. Jedziemy. A my nie dojechaliśmy nigdzie, gdzie... No nie. Aha. Dobra. No podjedźcie tu czymś. Kierowca tego przesympatycznego samochodu wyszedł. Wyszedł. I już go nie odnaleziono. No. To był pościg, który się zakończył jednak przegraną policji. Ale no to dlatego, że nigdzie jej wokół totalnie nie było. Ostatni pościg na tę mapę. Okej, a teraz pościg za kierowcą B M W, E, ale chyba ten pościg może się szybko zakończyć. Wjechaliśmy do miasta. Tutaj jeżdżą te małe auta na potęgę. Okej, tutaj przejazd przez skrzyżowanie to było bardzo niebezpieczne. Ja już widziałem, jak ten gość tam we mnie wjeżdża. A tu mamy jakieś roboty. Okej, że... A tak, a tak. To było wyminięcie, którego potrzebowałem. Dobra, odsuńcie się tu. O ty, blokada drogowa, która dobrze tym razem zadziałała. Tym razem będą mnie gonić dalej, a ty się przesuń tym małym autkiem. Okej, jadą za mną. Na pewno to jest... No, nie reduk... I dotknęli mnie. Nie! Co wy robicie? Ała! Co to za...
Dobra. Te samochody tu są strasznie silne. I zatrzymał mnie od razu. Może i miałem jakąś opcję ucieczki, nie wiem, dociskał mnie. No to se pojeździmy McLarenem. Szczerze, tutaj samochody bardzo fajnie, policja bardzo fajnie działała dzisiaj. Na pewno lepiej by było w realistycznych wypadkach podczas ruchu drogowego, no bo wtedy te samochody by nam zajeżdżały drogę. Jednak to chyba też dlatego, że policja jest, co musielibyśmy troszeczkę zmienić, no bo w takim razie musielibyśmy mieć policję. No ta raczej nas nie złapie w McLarenie F jeden, ale może... Nie widziałem cię. <laughs> Nie widziałem cię. Aha, złapali mnie.